Witam. Chciałem pokazać, jak są tutaj, wiem, że tutaj może się ktoś doczepić, że e, kominy są murowane na zaprawie systemowej do Suporexa, ale chciałem pokazać tutaj, jak wygląda różnica między pustakami. Jakie są odchyłki. I dla tych, którzy, którzy się biorą za murowanie kominów, muszą się pilnować jednej strony, żeby to jako wyglądało, bo inaczej sobie z tym nie poradzą. Może później pokażę, jak się będzie murować kominy, ciągnąć do góry, to pokażę, jak się muruje. Dzięki za uwagę, pozdrawiam.